Cześć, siema mistrzowie, witam Was w kolejnym odcinku u siebie na warsztacie. Jak widzicie, siedzenie i zbiornik zostały już zdjęte. Jesteśmy przygotowani do wymiany tego łożyska w główce korbowodu i tym się dzisiaj zajmiemy. Chciałbym wszystkich nowych widzów zachęcić do subskrypcji kanału. Tutaj po tej stronie klikajcie subskrybuj, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z powiadomieniami. Przy okazji zachęcam również do rzucania łapek w górę pod filmem dla zasięgu i pisania komentarzy. No jak widzieliście w ostatnim filmie, jakoś to chodzi. Trzeba oczywiście tutaj poświęcić czas na regulację, bo tutaj jest wszystko, wiadomo, pogrzebane, pozmieniane, trzeba będzie to wyregulować. Żeby zacząć jakiekolwiek regulacje jazdy, te łożysko trzeba zmienić. Tamte łożysko było jakimś zwykłym budżetowym łożyskiem dorzuconym do korbowodu, który jest jakimś tam wyrobem z Tajwanu, do derby. Teraz mamy łożysko Ateny srebrzone, zostało zamówione u Jacka. No ale wiadomo, wiąże się to z rozbiórką całej góry, czyli odpiąć wydech, gaźnik, głowica, cylinder, tłok. Nie jest to wcale jakoś mega ciekawe zaglądanie tam po raz enty, no ale żeby zabezpieczyć się przed jakąś lipą, jak to łożysko tam zacznie się coś z nim złego dziać albo dostanie luzu za kwestię, nie wiem, trzydziestu złotych, no i pół godziny roboty. Później się zobaczy, jak to dalej będzie.
Alcatraz.
Łożysko oczywiście jest już wymienione. Przy okazji sprawdziłem sobie też gaźnik, a konkretniej dyszę główną. W taki dość prymitywny sposób sprawdziłem sobie jej przepływ, który był nieco, nieco dziwny bardzo, że tak powiem, w porównaniu do innych o tym samym i podobnym, zbliżonym wymiarze. Mamy założoną troszkę inną dyszę, ciutkę minimalnie większą, ale działającą całkowicie inaczej. Spróbujemy go uruchomić, zobaczymy, czy teraz bez ssania uda się go, że tak powiem, sprawdzić, czy to chodzi. No i kawałeczek może się przejedziemy. Ogólnie zobaczymy, jak to będzie działać.
Odpalić odpalił, za dużo tutaj nie działaliśmy. Chwilę pojeździłem, próbowałem go regulować. Trzeba będzie jeszcze jakieś dysze dokupić. Coś jest lepiej troszkę, no ale jeszcze potrzeba czasu. Przejdziemy teraz sobie do tego Q and A, które miało być już w poprzednim filmie, ale chciałem dać trochę jeszcze czasu, żeby, no jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, e, jeszcze był czas je zadać. Nie wpłynęło tego jakoś tam za wiele ogólnie, ale jeszcze tam między tym jakby poprzednim filmem, a jeszcze wcześniej, czyli przez te dwa tygodnie wpadły tam jeszcze chyba jedno czy dwa pytania, tak więc ruszam do chaty. Poza tym Magda ma urodziny jutro, czyli w niedzielę, czyli wy jak oglądacie to dzisiaj ma urodziny, więc tak więc wracam na chatę i siadamy do tego Q and A. Widzimy się za chwilkę. No i dobra mistrzowie, mamy tą ostatnią część filmu. Teraz będą odpowiedzi na pytania, które zadaliście. Jaki olej do mieszanki dolać? Mineralny, półsyntetyczny pół, czy syntetyczny W S K po generalnym remoncie na tłoku Alien, żeby nie zatrzeć? Pozdrawiam. E, ogólnie jeśli chodzi o jakąś tam W S K seryjną, ja myślę, że ogólnie nie ma co przesadzać z jakimiś tam olejami. Wiadomo, czym droższy, tym lepszy, ale e, unikać miksola, unikać tanich jakichś tam minerałów. Myślę, że jakiś półsyntetyk e, firmowy, nie orlenowski, to jakiś tam firmowy, nie wiem, Motula, coś tam będzie spokojnie działał. Tych olei trochę już przerobiłem, minerały zawsze robią syf. E, niestety jakieś tanie półsyntetyki też, troszkę droższy, jakiś e, półsyntetyczny, firmowy i myślę, że to w zupełności wystarczy. Mieszankę przypilnować zgodnie z zaleceniami, jakie Alien tam daje w instrukcji i myślę, że jeśli wszystko będzie ustawione tak jak trzeba, nie będzie powodów do żadnych zmartwień. Jedziemy dalej. Następne pytanie. Kiedy wlepy? Kiedy wlepy? Wlepsów mamy. Tych trochę mniej, czarnych sporo, białych sporo, także parę osób już pytało, będą wlepki, nie ma problemu. Jest też Las Vegas oczywiście jeszcze, więc niedługo myślę, że gdzieś się tam wystawimy i będziemy, będzie można je zdobyć. Następne pytanie, kiedy coś z Kobuza? Jeśli chodzi o Kobuza, to to jest takie coś, czego ja nie planuję. Mam jakieś, mam jakąś tam swoją wizję, którą chciałbym zrealizować, nie chciałbym jej tutaj zdradzać, bo to jest taka moja wizja, jeszcze sam tego nie przemyślałem. Kolor sobie już prawdopodobnie wymyśliłem, specyfikację, czyli jakiś tam mniej więcej jego wygląd również. To jest coś, co bym chciał zachować względnie oryginalnie, ale za dużo nie będę mówił, bo wszystko jest w trakcie przemyśleń i to na pewno nie na ten rok, a czy następny, czy w ogóle tego nie wiem. Także Kobuza można spokojnie póki co wykreślić. Jak coś będzie się działo, to z pewnością Wam podpowiem. Kolejne pytanie. Gdzie kupiłeś rurki do kranika? Rurki do kranika, powiem Wam szczerze, że kupiłem w Leroy Merlin. Wyszło najtaniej, bo na internecie ona tam była chyba za sześć zeta, tam czy siedem. Przy kupnie ilości typu metr plus wysyłka wychodzi Wam gdzieś pewnie z szesnaście, z osiemnaście złotych.
W Leroy zapłaciłem za metr tej rurki, to jest F I cztery, to jest rurka mosiężna. Zapłaciłem chyba jedenaście albo dwanaście złotych, zobaczcie sobie w katalogu, bo nie pamiętam. Dostępna właściwie od ręki, kupiona, tylko trzeba ją lekko zaostrzyć przed e, osadzeniem jej w korpusie. Poza tym wiadomo, przyciąć, no i luksus. Teraz mamy kilka pytań od jednego użytkownika i pytanie numer jeden. Czy zrobisz kiedyś jeszcze jakieś filmiki dotyczące składania silników, może zero dziewiętnaście albo zero dwadzieścia siedem, coś na wzór Speciala Patronite od silniku od trójki? No i to jest pytanie, na które ja tak właściwie nie mam stuprocentowej odpowiedzi. Na chwilę obecną nie składam żadnego silnika, w tej chwili jest wszystko, że tak powiem, poskładane, nic tam, raczej sobie reguluję i tak dalej. Konkretnie żadnego silnika nie sklejam, nie, nie, nie łupię w tej chwili nic nowego. Na pewno będzie to C Z pięćset szesnaście, na pewno będzie dwieście pięćdziesiąt, czyli pięćset trzynaście, może też starszy typ. Jest parę silników, które chciałbym, że tak powiem, rozebrać, zrobić, ale myślę, że jeśli coś będzie, to zostanie to tylko i wyłącznie dla patronów, ze względu po prostu na to, że to są silniki, których na przykład jak na, na przykładzie C Z, których ja do końca jeszcze nie znam, będę się na nich uczył. No a drugi powód też jest taki, że jakby patrząc na to, co, co, co jacyś tam koniobijcy, jacyś pianobijcy i tak dalej tam w necie piszczą, nie wiem, czy z drugiej strony chce się jakąś tam mega, mega wiedzą tak ogólnie dzielić. No w każdym razie na chwilę i tak nic, na chwilę obecną i tak nic nie składam, więc nikt nic nie traci, koniobijcy zyskują. Plusik. No i pytanie następne od tego samego użytkownika. Masz zamiar mieć jeszcze jakąś W S kę, na przykład lelek, Pic, Pak, dudek, bąk czy perkoz? Na to pytanie też nie ma odpowiedzi. Ja generalnie, jeśli chodzi o planowanie przy W S C, nie planuję już żadnego zakupu, poszerzenia tego. Chociaż tak naprawdę też nie mogę powiedzieć, że nigdy już żadnej nie kupię, bo no tego nie da się określić. Jeśli się coś fajnego trafi za dobrą kasę, to myślę, że tak. Ogólnie planować, myślę, że nie. Chciałbym na pewno Sporta dwójkę, chciałbym Perkoza, coś takiego może, ale myślę, że tego nie będzie, bo po prostu mnie na takie coś nie stać, a i uważam, że przy pieniądzach, jakie by trzeba było w to zainwestować, to można mieć naprawdę inny, fajny i epokowy jakiś motocykl, więc no, na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, sorry. Pytanie numer trzy od tego samego użytkownika. Dlaczego tak krzywo się patrzy na punktowanie gniazd łożysk i używanie silikonu w silnikach? Tutaj jeżeli chodzi o punktowanie, punktowanie polega na tym, że walicie gdzieś tam w koło łożyska, które w gnieździe siedzi luźno, walicie sobie gdzieś tam punktakiem, czy wiertłem, kijem, gwoździem w celu po prostu spęczenia tego materiału, żeby te gniazdo, wiadomo, się wokół tego łożyska zacisnęło. I problem w tym, że no, pomijając już aspekt wizualny tego, bo to jest akurat najmniejszy problem, że ktoś tam dzierga i robi syf, to tracicie w pewnym sensie osiowość tych karterów. No wiadomo, jeśli to łożysko tam lekko, no chodzi suwliwie, tak ciasno, że tak powiem, suwliwie tam sobie siedzi, no i ktoś tam przyklepie, to jest tam jedno, a dwa, jeśli ono tam lata, że można bokiem je wstawić i wtedy punktuje, no to, bo w momencie, kiedy uderzacie, nigdy nie ma jakby e, równomiernego tego spęczenia, zawsze w którąś stronę to ucieknie. No i teraz jeszcze jest kwestia, dlaczego ktoś to punktuje, bo to, że ktoś sobie teraz rozłoży silnik, zapunktuje, złoży, To trzeba po prostu znaleźć przyczynę tego, dlaczego tak się wydarzyło. Jeśli ktoś tam składał wał młotkiem i tak dalej, no to może to punktować do bólu, to po następnym rozebraniu będzie dalej rozwalone, będzie postępować, to będzie dalej. Poza tym zostaje jeszcze jedna kwestia, bo tam płakali pod Gazelą Marzeń, płakali, że litry tego kleju do łożysk, że to na silikonu, że tak składam silniki. Są trzy kwestie tego, jeśli chodzi o gniazda łożysk. Rozkładacie silnik, kartery są do dupy, łożyska latają. Opcja za darmo. Bierzecie gwóźdź i młotek, czy tam przecie, przecinak, punktak i walicie tam w koło. Jest prima sort, kartery są jak nowe, wiadomo, tam powyszczerbialiście, spieprzyliście wszystko wizualnie, ale łożyska siedzą ciasno, wszystko jest idealnie, składacie, jest git. Później jest opcja numer dwa, czyli taki kretyn jak ja, używa kleju, który już nie jest za darmo, no bo wiadomo, za niego trzeba zapłacić gdzieś tam w sklepie, w internecie. Wkleja łożyska na klej. Właśnie to jest takie rozwiązanie, no, które po prostu no, nie, nie jest, nie jest w pewnym sensie inwazyjne. Nie? No też, też nie, nie jest oczywiście dobre rozwiązanie, ale no i teraz przychodzi te upragnione rozwiązanie numer trzy, gdzie wszyscy koniobijcy mówią, że tak trzeba. Rozwiązanie numer trzy to jest naprawa tych gniazd poprzez tulejowanie, napawanie i osiowanie. I tutaj zaczynają się schody, bo o ile punktowanie macie za darmo, klej macie za trzydzieści, czterdzieści, czy tam ileś złotych, jaki tam sobie kupicie i Wam starczy, wiadomo tak, a osiowanie kosztuje na przykład na poziomie, yy, mówię, mówię o osiowaniu na przykład trójki, na poziomie tysiąca złotych, sześciuset, czterystu, pięciuset. No wszystko zależy od tego, co robicie, jaki macie stan. Debilizm, kto tak, takie pieniądze bierze, to za pięćdziesiąt złotych. Zróbcie to za pięćdziesiąt złotych. Zróbcie to dobrze, nawet za darmo. Nie wnikam. Ile jest pracy przy osiowaniu, ile to kosztuje. Kto robił, ten wie. Ja tego też nie zamierzam mega tłumaczyć. Także trzeba sobie znaleźć taki złoty środek. Są trzy takie rozwiązania. Ja stosuję te środkowe. Jeśli trzeba, stosowałem też te opcje numer trzy, ale ktoś, kto ma o zwój od kury więcej z tych wszystkich tam pianobijców, kutafonów i innych tam niezadowolonych wiecznie ludzi, to będzie wiedział, dlaczego, dlaczego po prostu się tego jeszcze, dlaczego dopiero zaczyna się to robić, a nie już od dawna robi. Kolejna rzecz, dlaczego tona silikonu? Tona silikonu, no wiadomo, dlaczego krzywo się patrzy na używanie silikonu. Ta silikona, masa uszczelniająca, nie wiem, czym to się różni, tam różnie na to ludzie mówią. E, osobiście uważam, że jeśli kartery są ok, tak składałem na przykład romety zero dwadzieścia trzy, składałem je po prostu bez uszczelek pomiędzy, jeśli było ok i było zawsze wszystko w porządku. Sam, sama masa uszczelniająca, nie? Ile tej masy dajecie, to już wszystko zależy. Ja zawsze tam pisali, że daję tonę. No tonę nie daję, bo, bo, bo te, te, te opakowanie, te, ja mam te takie większe trochę, ono tam chyba trzysta pięćdziesiąt gram ma. Czy to dobrze, czy to źle, byle nie przesadzić, byle trochę lepsze. Dlaczego lepsze, a nie tanie? No bo po prostu to jest szczeliwo. Kiedy Jakby no jeśli to dobrze uszczelnicie, to tam nie będziecie zaglądać. Jeśli do dupy to uszczelnicie, no to będzie lecieć i niepotrzebne w ogóle jest takie grzebanie. To jest, to jest moje zdanie na ten temat. Masz jakiś sposób na rdzę w baku, pozbycie się zabezpieczenia przed rdzewieniem? E, powiem tak, nie byłem w takiej sytuacji, kiedy e, byłem bardzo zmuszony do zastosowania jakichś nie wiadomo jakich środków. Próbowałem z octem przy zbiorniku od Harta, bo z tymi zbiornikami od Harta chyba miałem największy przebój, one najbardziej były chyba pognite i, i powiem szczerze, że odpuściłem sobie. Są firmy, które zajmują się czyszczeniem zbiorników, zabezpieczają odpowiednią farbą i tak dalej. Ja z tych usług nie, kosztu-, nie, nie korzystałem, nie wiem ile to kosztuje, ale ludzie są zadowoleni, więc byście musieli pogooglować. W każdym razie nie byłem w takiej sytuacji, żeby mieć taki zbiornik w takim stanie i żeby był na tyle niedostępny, żeby no nie dało się po prostu kupić drugiego, nie? Ja uważam, że to jeszcze nie jest taki moment, takich zbiorników nie wywalam, gdzie się tam składuje, sobie leżą, ale jeśli zbiornik po prostu jest do dupy w środku, do jakiegoś Rometa tam, czy, czy na przykład do W S-ki, to po prostu zawsze sobie korzystałem z innego. No może takie prymitywne rozwiązanie, ale no mówię jeszcze z tego, co, co tam miałem zebranych części, tak po prostu było prościej, lepiej, szybciej. No i moim zdaniem no jeszcze na tę chwilę rozsądniej. Kolejne pytanie. Siema, planujesz może kupić Jawę trzysta pięćdziesiąt T S w przyszłości? Odpowiedź na to pytanie jest tego typu, co w przypadku W S-ki. Nie planuję, ten motocykl nie siedzi mi w głowie, nie myślę o nim, nie interesuje mnie jakoś bardzo, e, raczej nie uciekam w to, aczkolwiek nie mówię, że nie. A dlaczego? No bo za chwilkę się przekonacie, idąc e, dalej. Nie przekreślam tego, ale aczkolwiek mówię, nie planuję raczej tego zakupu. Pytanie następne. Czy zamierzasz kiedyś kupić M Z? No i odpowiedź to jest podobna do tej e, dotyczącej Jawy trzysta pięćdziesiąt, tych W S-ek, piców, paków i tak dalej. E, chociaż M Z bardziej mi się działa trochę w głowie, żeby rozważałem taki zakup właśnie jakiejś E T Z trzysetki, czy dwieście pięćdziesiąt jedynki, czy właśnie czegokolwiek. Aczkolwiek jeśli bym miał takiego zakupu dokonać, to chciałbym, żeby to był egzemplarz gdzieś e, z Wielkiej Brytanii, czy coś w tym stylu, żeby to jakiś po prostu ciekawy egzemplarz. Nie chciałbym raczej egzemplarza krajowego, takiego jak ma każdy, ale to też takie gdzieś tam z tyłu głowy. No i budżet po prostu jest... No mógłbym sobie kupić taki motocykl, ale tak naprawdę nie wiem, czy byłbym po prostu z tego zadowolony, czy to jest to, co chciałbym mieć jakoś bardzo. Jeśli okazyjnie, to myślę, że tak, jeśli nie, to niekoniecznie. Także idziemy dalej do Q and A. E, jako hobbysta, czy podjąłbyś się ratowania zabytku, mając tylko zdrową ramę, przednie widełki i wiedząc, że części do tego egzemplarza jest bardzo mało? Jawa Roadster dziewięćdziesiąt. E, tak, powiem Wam, że tak, zależy jaki to byłby e, sprzęt. Jeśli to byłby ciekawy sprzęt, właśnie Jawa Roadster e, dziewięćdziesiąt, to tak, myślę, że bym siedział i kombinował. To jest zresztą żywy przykład, moja C Z pięćset jedenaście, która była Gołą ramą na kołach, które w dodatku koła nie były od niej, tylko było od szesnastki, także tam właściwie prócz ramy, przedniego zawieszenia, wahacza nie było i zbiornika nie było nic, trzeba było wszystko sztukować, czyli, czyli koła, plastiki, siedzenie, które było, ale już zniknęło później, silnik, no wszystko po prostu, nie? Wszystko po prostu trzeba było kompletować. Myślę, że tak, jeśli to byłby ciekawy egzemplarz, jakiś ciekawy, rzadki model, tak najbardziej. Jeśli jakiś tam grat, nie wiem, typu jakiś Romet Kadet, czy nie wiem, S pięćdziesiąt jeden Simson, to nie, takiej rzeczy mi się, przynajmniej na chwilę obecną jeszcze bym się tego nie podejmował, bo szkoda kasy. Ale Jawę Roadster jak najbardziej. Coś ciekawego, coś naprawdę wartego uwagi. Kolejne pytanie, co z Simsonem Schwalbe? Jeśli chodzi o Schwalbe, to temat wygląda tak, że Porting Studio zrobił sobie przerwę, jeśli chodzi o usługi i w ogóle. No i chciałem, żeby się zajął tym cylindrem od Suzuki G T, bo on jest tam przytarty tak dosyć mocno, żeby sobie to obejrzał. Miałem to wysłać, ale przyznam szczerze, że raz, że dzięki, a dwa, że czas, że chciałbym właśnie z tym hartem sobie skończyć. Hart mnie dosyć mocno trochę przycisnął, z tego względu, że po prostu rozjechały się terminy. Na przykład właśnie się rozjechał termin w postaci chromowania bagażnika, ale to nieistotne. No i ta akcja z tym cylindrem od Kosa, to mi nagenerowało kosztów, naprawdę mi nagenerowało kosztów, bo to się tak mówi. Ale tak, no trzeba było za to zapłacić, za jedno, za drugie, za tłok, za wszystko. No i po prostu przez te wszystkie akcje zrobił się taki trochę dołek i Szwalba po prostu czeka. Chcę powypychać to, co mam pozaczynane, Szwalbą się zająć w wolnej chwili. Kiedy? Tego jeszcze nie wiem. Następne pytanie. Będzie kiedyś jakiś projekt Simsona? No jest, jest Szwalba na tapecie, ale czy coś innego typu S pięćdziesiąt jeden czy coś? Raczej myślę, że nie. Raczej jeśli będzie Szwalba, to raczej na tym poprzestaniemy. Następne, następne pytanie. Ile masz C Z? No to jest takie pytanie, na które mogę odpowiedzieć oficjalnie, że mam dwie i pół sztuki, czyli mam tą moją pięćset jedenaście, prawie już całą, znaczy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, mam pięćset trzynaście, którą z Płocka przytargałem i jest taki zalążek do złożenia falty. No ale o reszcie nie będziemy mówić. Dobra, padł mi z tego wszystkiego e, aparat, bo nie spodziewałem się, że aż tak długo to zajmie. Myślałem, że będzie z piętnaście minut, tutaj pewnie ze czterdzieści minut odpowiadałem na te pytania. Tymczasem myślę, że to będzie tyle. Trwało to dużo, dużo dłużej, także to podzielę oczywiście na dwa odcinki, jakieś tam trzy, dodamy to po prostu do odcinków następnych, bo nie spodziewałem się, że aż tak to będzie trwało. Także dziękuję Wam wszystkim za poświęcony czas, życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, no i do zobaczyska następnym razem. Cześć.